Monumentalne, niemal trzydziestometrowej wysokości wiadukty dzisiaj są martwe, zaczynają się i kończą w lesie. Po torach nie ma śladu, zostały tylko wydrążone w skałach przekopy pokazujące skalę przedsięwzięcia sprzed ponad stu lat.
Musiano jakoś ukształtować tą linię, nie zawsze się dało, więc budowano tutaj takie potężne przekopy za pomocą materiałów wybuchowych. Pracowało tutaj gdzieś około trzystu ludzi, także to była wielka inwestycja.
Kolej Sowiogórska powstała na początku dwudziestego wieku. Wybudowano ją za pieniądze niemieckiego rządu, okolicznych samorządów i miejscowych przedsiębiorców. Była efektem gospodarczej prosperity w tej części Dolnego Śląska.
Powstało to wielkie takie zagłębie włókiennicze przemysłu bawełnianego wokół Dzierżoniowa. No i potrzebny był węgiel. No a węgiel znajdował się w Nowej Rudzie i w Niecce Wałbrzyskiej.
Kolej łączyła Dzierżoniów ze Ścinawką Średnią, ale najciekawszy był odcinek górski między Srebrną Górą a Woliborzem. Kolej miała znaczenie nie tylko gospodarcze, już na początku dwudziestego wieku była atrakcją turystyczną.
Od dwudziestego piątego roku do dwudziestego ósmego mniej więcej na koleją tą jeździło gdzieś mniej więcej pięćdziesiąt tysięcy ludzi. I być może nawet wszyscy ci rocznie.
Rocznie. Mimo to interes zakończył się klapą. Kolej wykończył wielki kryzys. Górski odcinek zamknięto w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku. Niedawno gmina Stoszowice wyremontowała jeden z wiaduktów. Na trasie dawnej kolei miała powstać droga rowerowa. Na remoncie wiaduktu jednak się skończyło. Kolej Sowiogórska nadal prowadzi donikąd. Góry Sowie, Albert Bystroński.